Naszym dostojnym gościem jest pan minister rolnictwa i rozwoju wsi Marek Sawicki.
Dobry wieczór, z tą małą uwagą, niekoniecznie dostojnym.
Bardzo dostojny, najważniejsza osoba, jeśli chodzi o rolnictwo w Polsce, także dla nas bardzo ważna osobistość.
W rolnictwie najważniejsi są rolnicy. Co prawda ja jestem rolnikiem, ale już rolnikiem, który jest w trakcie jakby kończenia swojej aktywności zawodowej. Po mnie gospodarstwo przejął syn, ale jest to gospodarstwo wielopokoleniowe. Zaczynaliśmy jeszcze z pradziadkiem, jak informował ojciec, od półtorej włóki. Później było to powiększane, zmniejszane. Syn, kiedy przejmował gospodarstwo, łącznie było to około trzydzieści dwa hektary. No i w tej chwili on zajmuje się głównie gospodarstwem, ja natomiast od czasu do czasu mu pomagam.
To sytuacja bardzo podobna jak w moim gospodarstwie. Tutaj też tym gospodarstwem w tej chwili głównie zajmuje się brat. Ja tam przy okazji weekendów pomagam. Panie ministrze, jak pan ocenia tegoroczne zbiory żniwne w kontekście swojego gospodarstwa? Bo u nas na Dolnym Śląsku zbiory były rekordowe, natomiast jak rozmawiam z kolegami z Wielkopolski czy też z innych regionów, to sytuacja wygląda troszeczkę słabiej. Jak to w państwa gospodarstwie wygląda?
Otóż, panie redaktorze, sytuacja jest bardzo zróżnicowana, dlatego że ja jestem z tej części Polski, to jest Środkowe Podlasie w województwie mazowieckim, gdzie w obrębie kilkunastu, kilku hektarów gleba jest bardzo różnorodna. Jest kawałek trzeciej B, ale tak naprawdę to jest czwarta A, czwarta B, piąta klasa. I oczywiście na tych glebach mocniejszych, jeśli chodzi o oziminy, praktycznie różnic w stosunku do średnich z poprzednich pięciu lat nie widać. Natomiast już zboża jare rzeczywiście są słabsze. I w tej chwili to, co jest bardzo niepokojące, to nawet na tych mocniejszych glebach zaczyna przypalać kukurydzę, a więc to już jest sytuacja, w której widać wyraźnie, że ten stan zagrożenia jest duży. I tak jak pan mówił, byłem na Dolnym Śląsku, byłem także wczoraj w Małopolsce, w Świętokrzyskim. Tam skutków tej suszy tak mocno nie widać, ale nie widać jadąc z autostrady. Natomiast w poszczególnych gospodarstwach rzeczywiście ta sytuacja może być bardzo zróżnicowana.
Dobrze. Panie ministrze, dużo osób pokazuje w naszym portalu, na zdjęciach, w swoich komentarzach, że jednak ta susza ich dotknęła. Z drugiej strony Instytut Upraw Nawożenia i Gleboznawstwa mówi, że jako takiej suszy w Polsce jeszcze nie ma. Jakie są plany rządu, żeby pomagać tym rolnikom, którym ta susza jednak doskwiera?
Nieprawdą jest, że Instytut twierdzi, iż nie ma suszy. Instytut podaje meldunki, z których jasno wynika, że w dwunastu województwach dekadę temu wystąpiła już susza fizjologiczna, że już są spodziewane spadki plonów powyżej dwudziestu procent, natomiast w czterech jeszcze wówczas nie było. Jaki będzie meldunek jutro, najpóźniej pojutrze, tego jeszcze nie wiemy, ale z pewnością tych regionów, w których wystąpiła susza, będzie zdecydowanie więcej, bo podkreślam, Instytut podaje wtedy, kiedy zgodnie ze wskaźnikiem niedoboru wody szacowane plony będą mniejsze o co najmniej dwadzieścia procent. I ta metodologia badania, stworzona w roku dwa tysiące siódmym, po suszy roku dwa tysiące szóstego, nie była metodologią na potrzeby działań odszkodowawczych państwa czy rządu, ale była na potrzeby działań rozjemczych pomiędzy rolnikami a firmami ubezpieczeniowymi. Ja przypomnę, że był to okres, kiedy ubezpieczenia miały charakter pakietowy i w momencie, kiedy wystąpiła e, katastrofa suszy w roku dwa tysiące szóstym, firmy odmawiały szacowania strat i wypłaty odszkodowań. Później na wniosek rolniczych organizacji związkowych zostały te ubezpieczenia rozdzielone w roku dwa tysiące dziewiątym. Teraz ponownie zechcę we wrześniu wprowadzić pod obrady Sejmu zmianę tej ustawy, żeby jednak wrócić do pakietowego ubezpieczenia i jeśli to będzie możliwe, nawet ubezpieczenia obowiązkowego, bo w przypadku pakietowych i obowiązkowych ubezpieczeń z pewnością w określonym, nie bardzo długim czasie składki spadną, więc tu ten system ubezpieczeń nie zadziałał. Natomiast pomoc rządu będzie. Ja ciągle podkreślam, bo często jest takie niezrozumienie, czy będą odszkodowania. Odszkodowania dotyczą pokrycia pełnych strat związanych z jakimś zdarzeniem. Natomiast w przypadku tej skali suszy, z jaką mamy do czynienia, nie ma mowy o jakimś pełnym odszkodowaniu, ale będzie pomoc państwa. Będzie pomoc państwa udzielana bądź to na rodzinę, bądź do powierzchni objętej suszą. Warunek jeden. Poziom strat w gospodarstwie musi jednak przekroczyć trzydzieści procent średniej z minionych trzech lat bądź pięciu lat, odrzucając wartość najlepszą i wartość najgorszą. Więc dlatego między innymi pracują te komisje, żeby można było tej pomocy udzielać, bo ten warunek trzydziestoprocentowy jest to warunek nie tylko wynikający z prawa europejskiego, ale także Światowej Organizacji Handlu. Przypomnę, że w roku dwa tysiące szóstym, kiedy pomagano rolnikom, też ta pomoc była kierowana tylko i wyłącznie do tych, którzy mieli protokoły i gdzie straty wynosiły co najmniej trzydzieści procent.
I też nie była kierowana natychmiast w trakcie żniw, bo owszem, rząd przyjął rozporządzenie na koniec e, sierpnia dwa tysiące szóstego roku, ale przyjmowanie wniosków o pomoc socjalną, wtedy pomoc socjalną stosowano, przyjmowanie wniosków trwało do dwudziestego dziewiątego października, a pierwsze płatności rolnicy otrzymali piętnastego listopada. Więc w tym roku na najbliższej Radzie Ministrów we wtorek mamy z ministrem administracji w pełni przedstawić na poniedziałek dane dotyczące skali suszy i szacunki. Z dnia dzisiejszego podawałem je już na konferencji prasowej i już zechcę również położyć na stół Rady Ministrów wstępne propozycje programu wsparcia w związku z, z, z wystąpieniem suszy.
Dobrze, panie ministrze, mamy tutaj pytanie od pana Adama, które brzmi następująco. Co z producentami kukurydzy? Czy będą nowe komisje do szacowania strat, gdyż obecnie szacowanie strat nie obejmuje kukurydzy?
Obecne szacowanie strat w niektórych miejscach nie obejmuje kukurydzy, nie we wszystkich, natomiast ze względu na to, że okres wegetacji kukurydzy jest dużo późniejszy niż pozostałych upraw, chociażby zbóż już zebranych praktycznie, w tym meldunku spodziewam się jutrzejszym czy pojutrze znajdzie się również kukurydza, znajdą się również trwałe użytki zielone, gdzie zgodnie z zaleceniem, jakie wysłaliśmy dla tych komisji, trwałe użytki zielone trzeba szacować, porównując je do wartości zbóż jarych czy mieszanych zbóż jarych. Natomiast kukurydza oczywiście wiemy, jaką ma wartość rynkową i jestem przekonany, że po tych komunikatach jutro, jutro pojutrze będzie można szacować również straty w kukurydzy. Co ważne, dla gospodarstw zajmujących się produkcją zwierzęcą w jedenastej rubryce tego protokołu z kontroli warto wpisać wartość koniecznego zakupu pasz w przypadku utrzymywania inwentarza żywego, wtedy kiedy te pasze wyschły.
Kolejne pytanie, tym razem od użytkownika Radka. Do kiedy jest przewidziane szacowanie strat w związku z suszą?
Nie ma jeszcze na razie zamknięcia terminu szacowania strat. To wszystko zależy od tych komisji, które zostały powołane na wniosek wójtów, burmistrzów przez wojewodów. Będą takie powiaty i będą takie gminy, gdzie komisje dopiero będą powoływane, a więc trudno stosować wobec tych komisji swego rodzaju popędzanie. Natomiast ja już dwa tygodnie temu apelowałem, żeby komisje pracowały sprawnie i w miarę szybko przesyłały do wojewodów meldunki o tych stratach i o ich skali. Więc mnie zależy na tym, żeby jak najszybciej mieć pełną informację. Natomiast będę zachęcał i panią premier, i ministra finansów do tego, żeby rozpoczęcie pomocy finansowej nie było wiązane z koniecznym zamknięciem pracy komisji. A więc może się wydarzyć i powinno się tak wydarzyć, że jeszcze w niektórych powiatach, regionach komisje będą pracowały i szacowały te straty, bo to może dotyczyć kukurydzy, może dotyczyć buraka cukrowego, natomiast już w niektórych miejscach można będzie rozpocząć program pomocy i wypłat.
A co w przypadku ziemniaka? Tak samo jak z burakiem, jak z kukurydzą, też mo- można liczyć?
Jeśli pojawi się w tym meldunku, to będzie tak samo traktowany jak pozostałe rośliny.
Adam pyta, czy rząd planuje zawiesić spłatę kredytów na rok w związku z suszą?
Zgodnie z przyjętymi zasadami już w ubiegłym roku, w przypadku wystąpienia niekorzystnych zjawisk, to ma miejsce przy powodziach, to ma miejsce przy gradobiciu, to ma miejsce przy suszy, na wniosek zainteresowanego, jeśli rolnik ma obsługiwany przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji kredyt, a więc z dofinansowania z budżetu państwa, może zwrócić się do swojego banku obsługującego go nie tylko o zawieszenie, ale także o przesunięcie obsługi tego kredytu na okres trzech lat.